Trzeba.
What's up, man? No mamy, tutaj trochę mamy, ale coś kurwa jest problem. Dlatego to nie jest, są nasiona. To nie jest baka zwykła. To są nasiona. Ale gdzie ty masz jakiś pomysł? Tam, o tam, mówisz o...
W kiblu! W kiblu!
Mówisz o tamtych magazynach, to są za tym budynkiem? A, ale tam chyba po prawo będą lepsze. Bo tam jest lepsza klimatyzacja, takie te. Bo tam są góry, a tam nie ma, a tam jest lepiej. No to chodźcie, ziomala. Bierzemy weź coś. Dobra, weź coś po troszku lecimy. I kolega kurwa skoczył. Trzeba wsiadać.
Ja siadam do tyłu.
Ja tu do przodu polecę.
Czekajcie, muszę kumnąć.
Na magazyn lecimy.
O! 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 Ale ślizg był.
Co on tam robi z tyłu?
A, w końcu haszysz jakiś.
Chodźcie, ziomeczki.
Idziemy. Może do śmietnika.
Ty jesteś kurwa śmietniku.
No, chyba tu.
Urodziłeś.
To ja już sadzę.
No dobra, może być.
Tylko kamień muszę rozwalić.
To zaźmy to. Dawaj tą muzykę, dawaj. No i. No i G.
Dobra, rozwaliłem. O,
Czekaj.
ale piękny haszysz będzie zasadzony.
No fajnie będzie to wyglądało tutaj.
No.
No musimy.
Będzie dobrze. Dobra, chodźcie, lecimy.
E, czekaj. Nie mogę wsiąść.
Kolega nie może dojść.
<laughs> Nie mogę wsiąść.
Jak nie możesz? Cię pomogę mu.
O, jestem, jestem, jedź, jedź.
Chodź tu. E, kurwa, łapę go za cyca. E, czekaj! Many!
No wsiadaj, debilu.
Plecy. Jedzie, jedzie Luki, wiezie narkotyki.
Good, good, gaga, oh, I've been there long time ago. Dawno nas nie było.
On jest pojebany, ja bym go wyjebał.
Dawno nas nie było.
No. To zobaczcie, to jest, to jest na osiedlu.
Coś mi się tak wydaje.
Dobra, jest szybki plan, chodźcie. Co tutaj powiem. Mam dla was taką pewną niespodziankę. Idź tutaj do domu tego, ja mam dla was taką niespodziankę od Alibaby, bo nam załatwił. Wy tam może ją kiedyś poznacie, ale zobaczymy.
Alibaba?
Idź, idźcie tam do pokoju i tego.
Salam alejkum.
Salam aleikum.
Nie wiem. Mo, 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 może jakiś haszysz? No. No ja też słyszałem o nim dużo. No. A no tak, no jak on miał? Pan Mariusz chyba, czy coś takiego.
Co tam, suczki? No, od Alibaby mamy, dostaliśmy dofinansowanie.
Pistolet? Po co nam ten pistolet?
Bo będziemy robili napada man na Monopolii.
Na tą grę?
Kumasz to?
Planszową?
Dobra. I teraz obmyślić szybki plan. Chodźcie do mnie.
Tu mamy kurwa, wszystkie kartki z pomieszczeniami w Monopolii i jak się dostaniemy. Wchodzimy od tylniego wejścia. Tu sobie mamy sklep od tylniego wejścia w tym miejscu. Bo tu są takie specjalne przejścia, sobie przejdziemy. Jest prosta rzecz. Musimy mieć jakieś ksywki, żeby nikt nas nie rozpoznał. Nie. Zrobimy coś lepszego. Ja będę się nazywał Sopot. I teraz ty musisz sobie też wybrać miejscowość. I ty też.
E, to ja będę Łódź.
Jak ty masz? Ty masz Łódź, ja mam Sopot.
Tak szczerze?
Trójmiasto dupy.
Sopot. Tak szczerze chuja mnie interesuje twój plan. Idziemy.
O ty kutwo! Wyrucham cię! Jesteśmy w tej samej drużynie, co ty pierdolisz? Ja się dam na pakę, żeby szybko wychodzić. Pamiętajcie, to jest szybka akcja. Lubin!
Jajko. Dobra. Wysiadamy.
Chodźcie, chodźcie szybko! Chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną! Dobra, Lubin! Lubin! Pamiętaj, ty uważaj tutaj, wchodzisz jako pierwszy. Poczekaj, idziemy, idziemy!
To jest napada na Monopolii!
Ej, kurwa, gleba!
Dawaj kasę!
Eee, ja podę na Monopoly!
Dawaj kasę! Dawaj kasę!
Kurwa, wal mu konia mocniej!
To jest napada!
Kurwa, nie żyje! Kurwa, bagiety! Chodźcie, uciekaj. Aha, dobra. Bagiety! Macie pieniądze?
Mam, mam przy sobie.
Dobrze.
Woohoo! Tak jest!
Ej, kurwa, bagiety za nami!
Ej, bo zżygam się!
Kurwa, nie teraz, bagiety za nami! Nie skręcaj jeszcze, jedź trochę dalej!
Obrzygałem im, obrzygałem im...
A bo dobra, zgubili nas! Dostali ode mnie w czoła, kurwa, nie żyją!
Obrzygałem im ten. Obrzygałem im ten. Yy, szybę.
No i na chuj, jak oni nie żyją! Dobra, wysiadamy, chodźcie szybko, bierzemy hajs i ukrywamy u mnie w sejfie. Nie ma czasu, chodźcie szybko. Chodźcie, chodźcie, pakujcie tutaj, pakujcie do tego kartonu tutaj wszystko. Cały hajs. Dobra, Łódź! <laughs> Ile mamy?
Dwa i pół tysiąca!